Pierwszą kadencję pan jest tutaj, pierwszy raz pan startował na radnego, a drugi raz wcześniej, kiedy, cztery lata temu czy wcześniej?
Tak. Drugi raz. Tak, cztery to mnie, ja nawet nie wiedziałem, poproszono mnie zdecydowanie z innej opcji, nawet nie wiedziałem, bo ja nie przynależę do żadnej, nie, po prostu mnie poprosili koledzy z Huty, Guzik, Czech, do P S L-u, pan Węgrzyn, żeby na rozmowę, ja przychodzę, oni, ja mówię, panowie, ja przecież nie należę do żadnej opcji, a właściwie to po prawej stronie mi serduszko bije, jeśli chodzi o sprawy polityczne.
Aha. No to jak nie wiedział pan, to jak pana <laughs> poprosili? A. Żeby? Hmm. Hmm.
A nam nie przeszkadza, bo jesteś czterdzieści lat na osiedlu, nie macie przedstawiciela, zawsze ktoś jest z innej parafii, jak to się mówi.
Hmm. No.
No i
No bo z której strony pan jest? Bochni?
ja pochodzę z rodzinnej miejscowości z Łapczycy.
Łapczycy, ale, ale teraz pan, pan mieszka.
Na Jana.
A na Jana tu na tej, z tym osiedlu mieszka pan.
Tak, tak, tak. Na Jana, tak.
A. I stamtąd był, byli radni tam.
Poprzednio nie, bo wygrał Piotrek.
Był, no Piotrek był jeszcze i ten Jan.
Piotrek wygrał z Murowianki. No Dudek jeszcze tam startował wtedy, chyba, chyba Romek Kukla, o ile pamiętam, z innych opcji, z innych opcji.
Mhm. No. A no to startują, to się to potem nie pamięta, kto tam startuje.
Tak, ale generalnie to, to wtedy <clears throat> pani Jabłońska brała udział, kandydaci, tak.
Czy kandydują na to, to, to już, a to się nie pamięta się tych ludzi, co kandydują, tylko ci, co są.
Ale Piotrek, Piotrek wygrał wtedy niedużą przewagą. No, teraz jakby się te, te role odwróciły.
No bo tam wam mówiłem wtedy, co to, na, mówiłem, ten, w tym kiosku sprzedają flagę nie, taką, która nieistniejącą, jak fałszy, pseudoflagę.
I no, rozmawialiśmy tak z chłopakami, którzy mają jakby na uwadze te wszystkie tradycje narodowe, przecież
No i co to z tym zrobić? No. No.
skupiają się na tym, żeby, żeby nie mieszać w takich głowach Polakom. Uważam, że to, to pan miał rację, a przede wszystkim nie powinno być w takim miejscu eksponowane.
No Urząd Miejski to popiera, jak w holu Urzędu Miejskiego jest sprzedawane.
Jakieś, no nie, no nie, no po prostu jest to prawo handlowe, które ktoś powinien przestrzegać zdecydowanie i powinien wiedzieć, że co mu wolno, a co mu nie wolno.
I teraz szedłem i... No.
W końcu skoro dzierżawi tutaj taki teren, więc ja sądzę, że, że tutaj trochę została przegięta sprawa.
No. No. No ale tak jest. No to tak to jest.
Najważniejsze, żeby mieć w sercu te narodowe.
No se, no to se, no ale po to jest podane w ustawie, jaka ma być flaga, a nie tak byle jaką sobie robią to i nikt na to nie zwraca uwagi, tak wszędzie byle co z tymi flagami.
Ale oczywiście zdecydowanie zgadzam się. Wiele jest takich sytuacji, gdzie
A w jakiej komisji pan jest? Bo jeszcze nie przyuważyłem dobrze.
rewizyjna.
A, rewizyjne. Ty, ty, a, jeszcze, a w drugiej jakiejś?
Tak. I jest y, do spraw osobowych. To jestem jedyny z tej opcji prawej.
A, to co to jest? To co to są za osobowi takie?
A Słonina jest,
Ale do, to nie było przedtem takiej komisji chyba.
no ale to powstała, tak sądzę, że tak, bo, bo przedstawicieli znam, że Kaziu Ścisło jest, Słonina,
A teraz nowa taka? Bo nie, nie, przedtem nie było tak. Mhm.
Edek, Bogdan Dźwigaj, o.
A jeszcze się nie, nie jeszcze żeście nie mieli posiedzenia, czy było?
Mieliśmy, mieliśmy, były.
Było. Organizacyjne takie.
Było, tak, tak.
Przewodniczącego, wiceprzewodniczącego wybieranie?
Tak, to już, to już tam było. To już Słonina był wybrany, z tamtej opcji był ustawiony.
Wybrane jest. Pan nie jest tam, pan nie jest żadnym, tylko zwykłym członkiem.
Zresztą tak, nie chciałem, jestem nowy, a po drugie doświadczenie Marek Bryk ma tutaj, czy,
No ale są też tacy, którzy nowi radni i są przewodniczącymi. Też w innych komisjach.
no chociażby chyba pan Słonina.
Tak. No.
Chociażby pan Słonina.
No nie byłem na wszystkich komisjach jeszcze, bo tak trudno wszystko oblecieć.
No bo to były niektóre dzień po dniu,
No albo wcześniej rano, tak jak o ósmej. No to, to jest trochę kłopotliwe, jak pan tak na ósmej.
o dziewiątej przeważnie, później się zaczyna dwunastej.
To nie powinno już tak, niektórzy radni tak ma, też mają tak o ósmej, dziewiątej, to, to jest trochę za wcześnie.
No tak jest tam w programie i ja sobie tak od razu wziąłem.
No, to jaki to jest program na taki, jaki, czy jak?
A czy jest wyznaczone na tej liście zbiorczej, gdzie, od której godziny, od którego dnia się zaczyna, więc ja podło- dostałem do ręki,
To tak się zaczyna. No ale to jest takie trochę, bo nikt na tą godzinę nie przychodzi, bo nawet w tamtej kadencji to jeden rano nawet w pół do ósmej miał dyżur też.
to pierwsze, pierwsze słyszę, nie, nie znam ją.
Nawet. No właśnie tam pan Piotrek, tak ten co był, to on o pół do ósmej komisji <laughs> sobie robił dyżur.
Aha, Pio,
No i nie wiem, czy kto...
no on miał tych obowiązków też dużo, tych naukowych.
To, no to, no ale to powinno być, komisja jest dla ludzi, a nie ludzie dla komisji. To znaczy dyżur taki.
Oczywiście.
Nie żeby przychodzili ludzie, to musiał o szóstej rano wstawać, żeby na ósmą pana zobaczyć. To już powinien, taki dyżur to powinien ni wcześniej niż o dwunastej, to tak byłoby względnie jakoś. Bo to tak jest, ósma godzina to jest strasznie wcześnie.
Ja nie będę polemizował tutaj z tymi zwyczajami.
No, no o której trzeba o szóstej wstać, żeby panu, pana tu zastać. No, no to nie, to gdzie ranni nie mają, późniejsze godziny mają.
Ktoś to ustalił, widać. Nie, no ale tak to zostało ustalone. Jest tam na liście od ósmej dyżur i tyle od dzisiaj.
Jak ustalą? No i pan pisze, na którą pan się zgadza i już, nie.
No i tam było przez godzinę.
Każdy sobie tam wybiera, który dzień mu pasuje, nie?
Oczywiście, że tak, ale oczywiście to było też uzgadniane tak na sali, kto, gdzie, w który dzień.
I godziny też. Aha. A podczas komisji czy tak?
Tak, jak my tu sesję mieli, to wtedy pani El, pani Ela przy, kartkę podstawiała, nosiła, mówi, że musimy się określić, kiedy, w którym dniu i co ja.
Aha. A taką sesję przed... No ale nie wszyscy radni mają w danym miesiącu dyżury też tam.
No nie wiem, jak tu jest, bo summa summarum dwudziestu dwóch nas jest przecież raptem.
No tak na tym widzę, no. No ale nie ma, nie, no może każdemu komuś nie, pod, nie pasuje żaden termin i wtedy nie ma.
Ja się jeszcze muszę tu dokładnie popytać, ponieważ,
No. No ale to też do popytać, to powiem, obywateli muszą się pytać, kiedy chcą na dyżur.
no wie pan, obywateli, chodzić od domu.
No jak, no nie, ale kogo się spotka i to żeby przyszedł na dyżur, no to pan zobaczy sam, czy ktoś przychodzi no, tak wcześnie panu przyjdzie.
Jeśli obywatel ma temat jakiś, no to tym bardziej.
Tylko ja przyszedłem, bo chciałem zobaczyć, jak to pan nowych radnych.
Jeszcze pan nie jeden raz będzie miał okazję widzieć.
No, no możliwe, no ale jak, jak będzie mi się chciało znowu wstać tak wcześnie, o szóstej rano, żeby zanim się wygrzebie, <laughs> zanim dojdę, no to no, możliwe, że nie będzie, ale to raczej takie nie za bardzo pasują takie dyżury o ósmej, bo lepsze są takie już gdzieś tak o, gdzieś koło południa, no to jakoś się tam spokojnie zdąży, bez pośpiechu, a tak to nie zdąży się.
Nie będzie problemu. Najgorszy okres to, to zima jest.
No.
Na pewno.